Cześć, tyle się mówi o preampach, że jeden daje taki koloryt brzmienia, drugi taki, kup ten, kup tamten. Postanowiłem porównać dwa preampy, siedemset dziesięć Universal Audio oraz Focusrite I S A one. Ten pierwszy ma możliwość zmiany brzmienia z tranzystorowego na lampowe. Bardziej chodzi o przester lampowy, ale lecimy na zero, tak aby też nie przesterować, a więc na zero mam na myśli tutaj tylko i wyłącznie blendowanie tranzystora, czy też lampy. Dajemy równe szanse. Noemi za mikrofonem, posłuchajcie, jak to brzmi.
Wystarczy twój jeden ruch i wydarza się kolejny cud. Wiem, że poruszasz się wciąż. Tam, gdzie ty zjawiasz się, nowym życiem zastępujesz śmierć. Mnie też ożywia twój głos. Wiem, że ty jesteś Bogiem, więc proszę, objaw się znów. Ty możesz wszystko. Ty możesz wszystko i wiem, ty mnie nigdy nie zawiodłeś, nie, ty nigdy nie zawiodłeś i wiem to na pewno, nie zmienisz się. Ty możesz wszystko, ty możesz wszystko i wiem, ty mnie nigdy nie zawiodłeś, nie, ty nigdy nie zawiodłeś i wiem to na pewno, nie zmienisz się. Wystarczy twój jeden ruch i wydarza się kolejny cud. Wiem, że poruszasz się wciąż. Tam, gdzie ty zjawiasz się, nowym życiem zastępujesz śmierć. Mnie też ożywia twój głos. Wiem, że ty jesteś Bogiem, więc proszę, objaw się znów. Ty możesz wszystko. Ty możesz wszystko i wiem, ty mnie nigdy nie zawiodłeś, nie, ty nigdy nie zawiodłeś i wiem to na pewno, nie zmienisz się. Ty możesz wszystko, Ty możesz wszystko i wiem, ty mnie nigdy nie zawiodłeś, nie, ty nigdy nie zawiodłeś i wiem to na pewno, nie zmienisz się.